Cześć! Piątą turę zaczynamy od Eli, która nie idzie dzisiaj do pracy. Nie, nie idzie, bo ja muszę jej zrobić tego bachora. <laughs> Uparłam się, że niejadki muszą przejść dalej. Także ona tylko wstanie, niech sobie to posprząta, od razu dzwoń do Jaromira. Bo tobie się kończy czas na możliwość zajścia. <laughs> Już nie będzie żadnego pitu-pitu zabawy w barabara z ryzykiem. Nie, nie, nie. <laughs> Ja muszę to doprowadzić jakby do skutku, z tym, że no po prostu będziemy uznawać, że to była wpadka i tyle, no nie? Fabularnie. Jaromir, zjaw się no tutaj, chłopie. Zaproś go. A może zdążysz iść do pracy? Zobaczymy. Jak zajdziesz od razu, no to jeszcze cię wyślę. Więc możesz iść się... A w sumie wiesz co? Weź sobie prysznic. Taki mega szybki, zanim on tu przyjdzie. Nie, nie swobodne siedzenie. Jakby proszę do rzeczy od razu się zabrać. Błagam, nie zawiedź mnie, Ela! <laughs> Uruchom te swoje jajniki jeszcze ten jeden raz. Co jest grane? <laughs> Czekaj, czy ty masz po prostu w ogóle wyłączoną szansę na jakąkolwiek ciążę? A nie, udało się! Jezu, za szybko się wystraszyłam. Okej, udało się. Super. No to Ela, możesz iść do pracy. Jezu, mogę spać spokojnie. Firma
Microscotch Technologies.
poszukuje nowego prezesa, a Elżbieta pojawiła się na ich liście kandydatów. Chociaż Elżbieta jest zadowolona ze swojej obecnej posady, myśl o stanowisku prezesa jest kusząca. Po przyjrzeniu się firmie, Elżbieta jest pod wrażeniem ich wyników sprzedaży i polityki wewnętrznej. Elżbieta z pewnością może wyrazić zainteresowanie posadą, a dzięki jej doświadczeniu ma dużą szansę ją zdobyć. Jednak lojalność to istotna cecha w świecie biznesu i bez wątpienia pojawią się plotki, że Elżbieta zaczęła szukać pracy gdzieś indziej. Ja wiem, ona jest oddanym pracownikiem, ona zostanie u siebie. O, proszę. Wiecie, jakby ogromną część życia spędziła w tej firmie, więc ja nie wiem, czy ona chciałaby tak łatwo zrezygnować. O, i proszę bardzo, awans dostała. Genialnie. Widzisz, opłacało ci się. Wynagrodzili cię. A teraz odbierz telefon. A! Jest i ona! Ciężarna Ela! I tak sobie pomyślałam, że Ela mogłaby sobie kupić większy dom. Ma kasę na to. Ela ma prawie 14 tysięcy. Jeśli dodamy sobie cenę tego domu do wszystkiego, no to możemy kupić jej nowy dom. Ja myślę, że ona wolałaby, wiecie, kupić sobie coś bardziej ekskluzywnego niż kisić się w takim małym domku z małym dzieckiem, no skoro już przyjdzie na świat.
W sumie mogłabyś się przeprowadzić jeszcze w ciąży. Pierwszy dzień mamy zagrany, więc w nowym domu będziesz miała 3 dni. Bo nie wiem, czy później z takim noworodkiem można w ogóle się przenosić. Także zaczekamy sobie. Chociaż wiecie co, bez sensu czekać. Ona i tak ma prawie że na full wszystkie statystyki, więc po prostu ja ją przeniosę. Okej, masz 28 tysięcy. Ja sobie sprawdzę może najpierw, który z tych domów, z tych trzech tutaj będzie lepszy dla ciebie. Ten dom to będzie rewelacja dla Eli. Spoko, weźmiemy jej. Tylko że on kosztuje 27 tysięcy, ona ma 28 z hakiem chyba, więc nie zostanie jej zbyt dużo. Najważniejsze rzeczy tutaj ma. Jedynie będziemy musieli tutaj zadbać jeszcze o kołyskę. No ale dobra, no niech sobie weźmie taki dużą chałupę. <laughs> Z możliwością później jeszcze rozbudowy. No dobra, na razie kupiłam Eli tylko i wyłącznie rzeczy tutaj dla dziecka. Ona powinna dostać dzisiaj normalnie wypłatę za urlop macierzyński, także dokupimy jej coś jeszcze. No i co, do pracy potrzebujesz charyzmy, logiki. To mogę ci kupić lustro i sobie poćwiczysz charyzmę za ten czas. Powitaj tych ludzi. Scholastyka Kolano. Powitaj wszystkich. Balbina Rabuś. Mieczysław Słomka. Okej. A, bo ty jeszcze masz tutaj wejście do domu. No dobra, no to porozmawiaj z tymi ludźmi. Przynajmniej nie będziesz sama podczas porodu. Dobra, poród! Zapisuję. <laughs> Dziewczynka, więc od razu wypadł, bo to ma być chłopiec. Syn Eli będzie miał na imię Czesław. Po ojcu Eli. Miałam jeszcze do wyboru dziadka Eli, Dariusza, ale Darka już jednego mamy, kultowego, więc tutaj nie będziemy nadawać tego imienia. Także będzie Czesiu. Ej, ale w ogóle, co by się stało, gdyby Ela umarła podczas tego porodu? Czy to dziecko od razu <laughs> zostałoby zabrane przez opiekę społeczną? Ale jaja. Mieliście kiedyś taką sytuację? Kolejny chłopiec. Miejmy nadzieję, że teraz coś z tego będzie. No, pokaż ryja. No nie, no też czarne włosy, niebieskie oczy. On będzie... Ej, kurczę. On mi będzie mega pasował na karierę wojskową. Jak jest taki aktywny, jest poważny.
Może go zostawmy, co? Zostawimy go. <laughs> Zresztą zrobiłam mu tutaj moro, więc z takim zamysłem właśnie, żeby ten chłopiec był później jakimś ważnym żołnierzem, generałem, nie wiem. <laughs> Dobra, zostawmy sobie takiego. Trochę skrajna ta... Oj, otwarty, więc będzie mógł, wiecie, charyzmę sobie tutaj ćwiczyć, przemawiać do ludzi. I będzie wymagający. Dobra, zostawiamy go. Włóż go proszę do końca. <laughs> No to mamy naszego Czesia. Ty, a może zadzwonisz po opiekunkę i idź do pracy? No dobra, sprawdźmy, ile masz rachunków do zapłacenia. Dobra, to będzie cię stać jeszcze na coś. Co w pierwszej kolejności powinnam ci kupić? Komputer na pewno. Dobra, no Ela się dorobi, tak? <laughs> Idź pisz książkę. Jest, mamy to. Będziesz mieć włosy po... <laughs> Włosy będziesz mieć po ojcu. No, Czesław, ciekawa jestem, jak się tam zmieszałeś, chłopie. Czy to był dobry wybór, żeby akurat ciebie zostawić? Ale już widzę, że oczy raczej ma po Eli, bo ona ma właśnie taki kształt. No i dobra, zrobimy ci takie afro. To znaczy teoretycznie mógłbyś zostać nawet w tych włosach, które masz teraz. No i dobra, tutaj tura jest zagrana. Idziemy dalej. No, gramy teraz też aspirantami. W tym odcinku Igor powinien dorosnąć. Akurat na sam koniec tury. I słuchajcie, Paulina, jak skończymy tą turę, wybiera się na studia. Bo ona pójdzie, bo musi iść na studia, żeby móc w swoim wymarzonym zawodzie później pracować. Jak już nie śpisz, to weź może przebierz Igora, co? A ty miałeś pracować w polityce? Czy po prostu ci wzięłam? Jak to było? <laughs> Czy mam jakieś zapiski? No nie wiem, no niech zostanie na razie w tej polityce. Nie będzie raczej awansował, nie wiadomo jak bardzo. No co jest? Przecież ja wam ustawiłam, że wy się już nie macie ku sobie. Halo. Weź ty sobie zadzwoń do tej swojej Estery, co? A w ogóle to chcesz iść na ryby. Czy tutaj masz? Gdzie nie masz? Zadzwoń do Estery, bo widzę, <laughs> że nie możesz się opanować. <laughs> Eustachy, super! W końcu zmieniłeś sobie partnerkę do tego, z tym, że masz swoje łóżko w swoim domu. Jezu, czemu ten dzieciak się w kałuży bawi? Weź go przebierz.
Co się stało? Ale Hania! Eustachy cię nie zdradza! <laughs> Bo on z tobą nie jest! Nie! Jeny. Daj mu spokój. Hania, to się posunęło za daleko. Dzieckiem się masz zająć, a nie tam. Mówiłam Eustachy do swojego domu. Już, tam. Weź sobie zjedz i idź do siebie. Matko bosko, jaka masakra. Jak wybiegła w ogóle. Dziecko zostawiła. Dobrze, że z wanny je wyjęłaś. <laughs> Szefowa sztabu ma na swoim biurku plik papierów, które Wiktor ma przeczytać i uporządkować według ważności. Mniej więcej w połowie pliku znajduje kilka przemówień, które szefowa sztabu miała zredagować. Wiktor ma dobre oko do tej roboty i wie, jak bardzo zajęta jest szefowa. Wobec tego może spróbować... A spróbuj sam. No proszę. Dobra, zostaw go. Idź sobie weź prysznic. Ja jej później usunę to wspomnienie. <gasps> Jesteście wściekli na siebie? Nie. Czemu wy to macie w ogóle? Nie. Jezu. <laughs> Oni nie mieli mieć romansu ze sobą. Dobra, Paulinka przyszła. Ja myślę, że ona może zająć się, a nawet powinna zająć się swoim ogrodem. Także idź pielęgnuj wszystko. Okej, dostałeś awans. Wiktor jeszcze zakupy zrobił po drodze do domu. Kurczę, wiecie co? Trochę żałuję, że tak długo zwlekałam z Hanią i z Wiktorem. Bo fajnie, gdyby oni mieli jeszcze jedno dziecko. No ale już... No Hania już nie da rady. A z drugiej strony przecież nie ma tutaj miejsca. Też tak właśnie myślałam, że jak Paulinka pójdzie na studia, no to wtedy mogliby mieć tutaj kolejne dziecko, no ale już nie mogą. <laughs> Muszę wywalić Disease Mod, ten, który jest odpowiedzialny za właśnie te choroby przewlekłe, bo wkurza mnie strasznie. Miałam to zrobić właśnie przed graniem, przed piątą turą, ale zapomniałam. No, dzisiaj Eustachy sam zostanie sobie z Igorem. No, także dziadziuś, wykaż się dzisiaj inicjatywą, pobaw się z nim trochę. O, pocałunek rodzinny. A ty, Hania, na... O Jezu, ty dopiero później idziesz. No to jednak Eustachy nie zostanie sam. Ojeju, idzie się położyć tutaj do posłania. O.
No dobra, śpij sobie jak chcesz. Konsorcjum, w którym działa Wiktor, poprosiło go o spotkanie z członkami Senatu i przekonanie jej do głosowania przeciwko projektowi założenia rezerwatu lam. Taka ustawa wstrzymałaby budowę dużej międzymiastowej autostrady, która ma przebiegać przez część rezerwatu dzikiej przyrody. Wiktor nie jest pewien, co sądzić o swoim zadaniu. Wiktor nie jest pewien, co sądzić o swoim zadaniu. Może zrobić, jak mu kazano, albo posłuchać własnego sumienia i w tajemnicy wspierać projekt ustawy. Nie no, on by chciał. O nie, ja nie w tą stronę chciałam. Ja chciałam, żeby on wsparł ten rezerwat, a nie tą autostradę. Ja nie mogę, źle zrobiłam. No ale dobra, dla niego dobrze. Podczas przerwy Paulinka zauważa kilka dzieciaków, które przy użyciu lupy dręczą mrówki na szczycie mrowiska. Paulinka sama się tym zajmie. Ona no, chciałaby jak najszybciej uratować te mrówki. Jakie gówno. Dobra, wykąp Igora i później go włóż do kojca. A ty co robisz dzisiaj cały dzień? Dodajesz znaki? <laughs> Zaraz się zesrasz w gacie, Eustachy. Hanna kończy swój wieczorny występ, gdy podchodzi do niej jeden z widzów i pyta, co wyrażał pewien aspekt układu tanecznego. Chociaż Hanna wie, że chodzi o poskromienie emocji, pragnie także, aby widzowie dokonywali własnych interpretacji. Otwarte. Okej. A ty chyba potrzebowałaś charyzmy, no nie? No. Okej. O, Bernie z Paulinką się przyjaźnią, ale to Eustachy jest jego opiekunem, o dziwo. Odejdź od niego, no. A ty sobie to napraw. A ty, Igor, masz już jakieś... A, ty gry będziesz miał. W sensie masz gry, ale ciekawe, czy ja ci to zostawię. No w sumie byk to taki przyjemnościowy bardzo mi się kojarzy. Może i tak. Bernie dostaje pracę. Nie, nie, nie. Tutaj w tej rodzinie nie będzie takich rzeczy. To tylko Miki może pracować. <laughs> Ej, strasznie często trzeba pryskać te wszystkie rzeczy. Ciekawe, czy się Paulinka nie zmieni w Simorośl przy okazji. A nawet się zastanawiam, czy nie będzie chciała w przyszłości być Simoroślą. Boże, Hanka będzie stara w kolejnej turze. Jaka to jest masakra. Dopiero co zaczynaliśmy, a oni już będą staruchami wszyscy. Tylko Eustachy wszystkich przeżyje. <laughs> Wiktor, dałbyś Igorkowi butelkę. A ty nie tu.
Ej, a może ty byś sobie, Paulina, zadzwoniła do Daniela? Ja wiem, że jeszcze jesteś nastolatką, on już jest dorosły, ale fajnie by było, żebyś spędziła z nim czasu trochę, nie? Chociaż nie wiem. Porozmawiaj z nim tylko w sumie. Ej, a może pójdziecie na wycieczkę z Pauliną? I z Bernim? Eustachy zostanie z Igorem. No, proszę, proszę iść. Wiktor! Jest 2:00 w nocy. <laughs> W ogóle zauważyłam, że Hania lubi siedzieć w piżamie, bo ma często potrzebę się przebrać. Podnieś śmietnik. Aha, dobra, za późno. To idź sobie, wyrwaj chwasty. Albo nie, czekaj, ty nie. Ty sobie idź, dodaj te swoje, wodę sobie dodaj i będziesz mieć już full, a ty możesz wyrywać chwasty. Gotowania się chcesz nauczyć. No to podaj chili con carne na przykład. O, urocze. Paulinka, czy ty osiągnęłaś full zainteresowania? Nie, myślałam, no ale już całkiem wysoko w tej naturze jesteś. I po raz kolejny będziesz pryskała. Ona codziennie pryska, czasem nawet 2 razy dziennie trzeba. Co prawda one nieregularnie łapią te owady, no ale ciągle jakby mam wrażenie, trzeba je opryskiwać. Nie chcę kupować Biedronki, no bo no jej to sprawia frajdę, że ona sobie, wiecie, bawi się tutaj, doświadcza. A później sobie zadzwoń do Daniela. Porozmawiacie sobie chwilę. A Igor zaraz będzie miał urodziny. Zadzwoń do Daniela, tylko rozmawiaj. Uuu, jaki ładniutki jesteś. Pokaż gębę tam w lustrze. No nie wiem, do kogo on jest bardziej podobny. Ale super nosek ma, chyba Hania ma taki nos. Zobaczymy, jak mu się wyrośnie, ale na razie jest naprawdę bardzo ładny. No i super ci w tej fryzurze. Myślę, że możemy ci to nawet zostawić w sumie. A weź zaprojektuj ubranie codzienne. Zobaczymy, czy coś możesz więcej.
Nie, ale pasuje ci wszystko. Super, żeś się ubrał. No i dobra, wykąp się. No i dobra. Myślę, że możemy Paulinę od razu... Czekaj, macie komputer? Nie macie komputera. Kupimy im komputer, bo chcę sprawdzić, czy ona może, wiecie, jakieś stypendium dostać. Uczelnia. Przeglądaj jakieś... Nie, no przestań. Przeglądaj propozycje stypendiów, bo jest koniec tury i ona musi iść z tego domu, bo no jutro będzie miała urodziny do dorosłego. Ja nie chcę. I tak myślę, że będziemy robić właśnie z nastolatkami, że po prostu dzień wcześniej będziemy ich wysyłać. Zresztą ona chce. Cały czas chciała iść na te studia. Nie otrzymuję. No ale weź na przykład wystąp o stypendium. No. I ja cię proszę, idź na studia. Aha, nie mam dodanych uczelni. No dobra, to po prostu ja sobie to dodam i ją wrzucimy na te studia, no bo co? Idź tam ostatni raz sobie pryskaj, czy tam podlej. Igorowi też muszę zmienić meble w pokoju. No, na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. No i co? Ela ma dziecko, Igor dorósł, jutro Hania będzie staruchem, więc Wiktor będzie za 2 dni, no i Paulinka zaraz pójdzie na studia. Także nie wiem jeszcze, w którym momencie zagramy sobie właśnie Pauliną. Może jak skończymy turę, to sobie rozpoczniemy kolejną od niej. Zobaczę. No, w każdym razie dziękuję Wam ślicznie za obecność i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!